Za mną schron kolejowy w Jeleniu, który nas tutaj sprowadził, właściwie jeden z dwóch schronów. Tak naprawdę sednem dzisiejszej naszej akcji jest przeprowadzenie fotogrametrii i skaningu laserowego, bo to będzie po raz pierwszy w tych obiektach. Po raz pierwszy te kanały techniczne pod ziemią się ciągnące i do obiektu, i pod tym obiektem, to po raz pierwszy będą po prostu taką technologią sprawdzane. No i cały czas to prowadzimy. Kolega w tej chwili przeprowadza skaning laserowy, a drugi kolega wchodzi z fotogrametrią do kanału, z którego przed chwilą wyszliśmy, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku. I działamy, a potem przeglądamy plany, których chyba no, wcześniej nikt tak w Polsce nie oglądał, bo są to rzeczy zgromadzone przez pana Juliusza Szymańskiego, które część jest niepublikowana, część Andrzej Dietrich przywiózł prosto z Centralnego Archiwum Wojskowego i część udało nam się wydobyć z Bundesarchiv. I sobie będziemy to wszystko jeszcze oglądać. Także na nowo spoglądamy na te obiekty, te pociągi, tą kwaterę właściwie Adolfa Hitlera tutaj w środkowej Polsce. A teraz sobie wchodzimy do środka, do kanału technicznego łączącego główny schron do pociągu Hitlera albo Göringa, jak się mówi, łączącego z budynkami tutaj technicznymi. No i wejdziemy do takiego miejsca, które jest mało co dostępne, bo jest dosyć mocno zalane wodą i tak naprawdę każdy, kto kiedykolwiek tam wchodził, no to na tyle tam jest zmącone to wszystko, że nic nie widać po prostu, co jest na dnie. A dzisiaj chcemy tak zrobić i wpuścić tam naszego drona, żeby zadokumentował nam całe dno. Tam jest jakaś studzienka technologiczna, żeby po prostu to można było zobaczyć. Czyli zostaniemy przed tym wejściem, wpuszczamy drona, staramy się zdobyć zdjęcia potem do procesu fotogrametrii.
Szykuję się do wejścia w tunel. Ciemny tunel, co już jest plusem. Mam nadzieję, że do tego mokry, co będzie dużym, większym plusem. Między innymi dlatego, że nie okaże się, że się męczę z zamkiem nadaremno.
Dobra, no to zaraz sobie wejdziemy tutaj do kanału. Sprawdzimy, jakie są warunki, ile jest wody i na ile nam się uda użyć tutaj drona do penetracji tych zalanych odcinków. Czy na przykład się nie okaże, że tej wody będzie mniej. Ale mamy nadzieję, że będzie jej dużo, bo wtedy będziemy mogli wykorzystać nasz super zmodyfikowany sprzęt tutaj przez Marcina, który
Miałeś w nim zasadniczy swój udział. Nie ujmuj sobie.
tak, wspólnie zmodyfikowaliśmy w celu właśnie jakby Przygotowania tego naszego rowa do penetracji, tym razem już nie wód morskich, ale takiego podziemnego kanału technicznego.
Penetracji i skaningu fotogrametrycznego przede wszystkim.
O, dokładnie. Dokumentacja, dokumentacja to najważniejsze.
Jakie działania robiliście w przeszłości w tym obiekcie, w którym się znajdujemy?
Tylko tutaj było sprzątanie tego terenu, no i tutaj eksploracja tych zalanych tuneli.
No, od dzieciaka tu człowiek chodził, bawił się, przyjeżdżał tu rowerami, motorkami i poznawał ten teren, choć jest bardzo ciekawy i tajemniczy, moim zdaniem. Dopiero po ostatnich akcjach w tamtym roku mieliśmy akcję sprzątania i pompowania wody. No, odkryło się rzeczy, które nigdy nie widziałem na oczy i nie słyszałem nawet o tym.
Jakie to były rzeczy?
Kanały techniczne pod spodem były zalane totalnie po sufit wodą. Dopiero po odpompowaniu wody wyszły kanały boczne, gdzie one tam idą, prowadzą, że rozchodzą się gdzieś tam na boki. Główny kanał prowadzi do głównego schronu, wyjście jest w środku. O tym oczywiście nikt nie wiedział, no bynajmniej nie ja, bo człowiek był na tyle młody, że nie wiedział. No a im starszy, bardziej tutaj się zaczynał tymi rzeczami interesować, no i ogólnie poznawał to, no nie. Dopiero po tych akcjach sprzątających dopiero wszystko trochę zaczęło wychodzić na jaw. O, może w ten sposób.
Mhm. A te boczne odnogi, które były dla ciebie czymś nowym, wchodziłeś do nich? Co tam było?
Tak, wchodziłem, doszedłem do tylko tyle, ile mi pozwoliły plecy, bo strasznie bolą plecy, bo sufit się obniża, posadzka jest na jednakowym poziomie, ale sufit się obniża. Były mocowania haków jakby na ścianach takich technicznych, na rury, przewody wysokiego napięcia jakieś. I w sumie tyle. No i wszechobecny taki no, swąd tej wody ogólnie, no takie dziwne miejsce, no mroczne wręcz bym powiedział, bo to, co ja tam widziałem i czułem, to tego na pewno nikt nie widział i nie czuł kupę, kupę lat.
Wchodząc w ten tunel, trzeba iść bardzo tak jakby w pełnym skupieniu, bo jest dosyć niebezpiecznie. Są dodatkowe tunele boczne, które odchodzą z elementami metalowymi, więc ktoś, kto będzie taki nieprzygotowany, no to może sobie zrobić jakąś krzywdę, więc nie zalecam wchodzenia tam samodzielnie. Aczkolwiek jest dużo tuneli takich bocznych, technicznych, które są dosyć ciekawymi tunelami, które mogą prowadzić do dodatkowych zagadek, które dopiero zostaną rozwiązane po pełnej spektrometrii terenu.
Czyli do tych bocznych tuneli nie wchodziliście?
Do jednego bocznego żeśmy weszli, który nam umożliwiał, bo dwa boczne są zalane, bo mamy tunele w lewą i w prawą stronę. Więc jeden udało nam się przejść, jest zakończony też zasypem, więc który będziemy lokalizować i odkopywać z drugiej strony też.
I on idzie w kierunku bunkra kolejowego, czy gdzieś w inną stronę?
Tak, idzie w kierunku bunkra kolejowego.
Czyli są tutaj najprawdopodobniej przestrzenie, do których faktycznie może od czasów wojny nikt nie dostał się.
No najprawdopodobniej z tego, co my żeśmy teraz już z takich oględzin wstępnych określili, no to najprawdopodobniej są takie tunele.
Tak, robię zdjęcia na długi czas, dokumentując stan obecny obiektu. Generalnie obiekt w niezłym stanie zachowania. Bardzo ciekawy, można powiedzieć, że jedyny w swoim rodzaju. Analogiczne obiekty chyba najbliżej można znaleźć we Francji, są to schrony na działa kolejowe. Tutaj widzimy dużo różnych pomieszczeń, takich pomniejszych, które też staramy się odwiedzić, zdokumentować, sfotografować, sfilmować. Ogólnie bardzo ciekawy obiekt, w dobrym stanie zachowania, niezniszczony.
Dzięki.
No, jesteśmy w kompleksie schronów kolejowych w Jeleniu. Za mną ściana jednego ze schronów, kotłownia. I tutaj dzisiaj byliśmy z regionalistami, którzy temu obiektowi często poświęcili 20 parę lat badań. Razem z nimi, z panem Władysławem, panem Albertem, wykonaliśmy wejście do pewnego tunelu technicznego. Postaraliśmy się o weryfikację ich badań i ich przypuszczeń. Wszystko nagraliśmy, teraz trwają dodatkowe badania, dodatkowe skaningi. Także tutaj będzie wykonana taka kompleksowa jakby usługa eksploracyjna na miarę XXI wieku i mamy nadzieję, że za pomocą tych najnowszych urządzeń i technik zdołamy uszknąć znów z tej drugowojennej tajemnicy chociażby kawałeczek. W numerze majowo-czerwcowym, dokładnie w tym numerze, który będzie również na konferencji odkrywcy, która będzie w Kłodzku, będzie można przeczytać właśnie o tej akcji ze schronu kolejowego w Jeleniu, z pomieszczeń technicznych, z pomieszczeń podziemnych.
różnego rodzaju tuneli. Będzie relacja nurka, będzie relacja eksploratorów i relacja regionalistów, którzy naprawdę poświęcili temu obiektowi ponad 20 lat życia.
Teraz przemieszczamy się na schron w Konewce. Tutaj zostawiamy kolegę, to jest jego sprzęt od skaningu laserowego. Czyli kolega jeden wykonuje, Błażej wykonuje cały czas skaning laserowy obiektów naziemnych, a pod ziemią znajduje się Marcin Submerged Foundation, który wykonuje to, co przeszliśmy dzisiaj i on to dokumentuje fotogrametrycznie. I oni tu zostają. Został Andrzej Daczkowski z nimi, Paweł, który tutaj po prostu zostali jako zabezpieczenie. A my jedziemy na Konewkę, tam mamy do zrobienia malutkie badania georadarowe i jakaś studnia tam na nas czeka. No i też jeszcze tu Andrzej Dietrich będzie sprawdzał schrony tej linii ochrony tej kwatery właśnie głównej. Także kolejna część przed nami. Dotarliśmy tutaj do Konewki, gdzie królem i właścicielem jest pan Juliusz Szymański, który no to postać znamienita, która jako pierwsza publikowała teksty dotyczące kwater Adolfa Hitlera na terenie Polski. No i za nami właśnie już tutaj jest schron w Konewce. Ten schron większy, bo on ma około 380 metrów długości, jest w linii prostej. No i tu właśnie będziemy sobie rozmawiać na temat tych punktów, które stanowią jeszcze jakiegoś rodzaju zagadkę, czy wokół nich krążą pewne tutaj legendy i będziemy te punkty sobie tutaj sprawdzać zaraz.
Zajął Pan się jako pierwszy w Polsce tworzeniem publikacji na temat kwater Hitlera. Skąd takie zainteresowanie? Co Pana doprowadziło do tej tematyki?
Mój chrzestny, który mi wykupił rejs na Mazury i pierwszy raz jako 12-13-latek widziałem bunkry w Mamerkach. A po latach, niedługo po ślubie, w 80 roku, zaczęliśmy dyskutować na ten temat z żoną i z kolegą archeologiem. I postanowiliśmy sprawdzić, jak to z tymi bunkrami jest, jak one były. Pamięć już była trochę troszeczkę zachwiana. I pojechaliśmy do Mamerek, rozbiliśmy namiot, zaczęliśmy penetrować wszystkie istniejące wtedy obiekty, a mieliśmy starą sztabową poniemiecką mapę z 30. lat I podzieliliśmy sobie ją na kwadraty i kwadrat po kwadracie sprawdzaliśmy i mierzyliśmy wszystkie schrony. I od tego się zaczęło. Całe Mazury, potem w latach 80., w połowie lat 80. był taki klub PTTK-owski Labirynt w Łodzi, który w Jeleniu penetrował bunkier. Mieliśmy tam bazę w jednym ze schronów z łóżkami, z kuchnią, ze stołami i tam co tydzień przyjeżdżała grupa bunkrowców. I w zasadzie tak zostało. No i w momencie, kiedy była możliwość wydzierżawienia tego terenu w Konewce 20 lat temu od nadleśnictwa, podjąłem się tego i trwa to do dzisiaj.
Znajdujemy się w Konewce przy jednym ze schronów systemu obronnego kwatery. Panie Juliuszu, tutaj pan pokazał, zaprezentował oryginalny plan. Jakby pan mógł powiedzieć, co on przedstawia?
To są plany, właściwie rysunki schronów ochrony terenu znalezione w siedzibie firmy Philipp Holzmann z rozrysowanymi położeniami schronów, ilością materiałów, które były potrzebne do ich budowy. Schrony znalazły się od zachodniej strony kompleksu w Konewce, od strony lotniska. Prawdopodobnie obawiano się jakiejś formy desantu czy lądowania wrogich samolotów. Dlatego powstały dwa schrony. Jeden został <clears throat> zniszczony, ten, przy którym stoimy już po wojnie. Po prostu testowano na nim materiały z pobliskiego Niewiadowa. Drugi schron na terenie żwirowni jest troszkę w lepszym stanie, chociaż osiadł w wyrobisku na dnie. Schron budowano niedaleko od drogi, około kilometra stąd były magazyny żwiru i surowców do budowy schronów w Jeleniu, więc drogą transportowano je na skraj lasu. Tutaj rozłożono kolejki transportowe, którymi dowożono je w miejsce budowy schronu.
Czyli tutaj ta linia taka ciemna pokazuje, jak ta kolejka wąskotorowa była zbudowlana, że ona dosięgała do pryzmy materiału budowlanego i potem na samą budowę wjeżdżała.
Na samą budowę wjeżdżała. Te schrony są bardzo podobne do schronów znajdujących się W koło Gierłoży również tego typu schrony dwa tam stoją i w zasadzie konstrukcyjnie nie odbiegają od siebie, różnią się nieznacznie wymiarami.
Czyli oba typy to są przeznaczone na trzy ciężkie karabiny maszynowe z sektorem ostrzału około 180 stopni. Tylko że właśnie w Gierłoży one miały maskowanie złożone z takiego drewnianego deskowania na elewacji. Czy tutaj też tak to samo wygląda?
Nie, tutaj były gładkie ściany betonowe.
Gładkie ściany.
Tam faktycznie są wręby na mocowanie listew, do których mocowano deskowanie.
A czy coś wiadomo o schronach w Konewce? Czy one w ogóle miały jakąkolwiek formę maskowania, czy po prostu były taką bryłą betonu zostawioną? Jakieś formy maskowania były? Typu siatka, obudowa?
Siatki maskujące zmieniano na bunkrze 2 razy do roku albo nawet 3 razy do roku, w zależności od koloru sezonu.
Sezonu.
Były letnie, zimowe, no i jakieś tam pośrednie jesienne. W Konewce tego nie stwierdziliśmy, ale w Jeleniu na stropach schronów technicznych zrobiono drewniane dachy kryte papą, które sugerowały z powietrza, że to są jakieś budynki gospodarcze, stodoły.
Jakieś szopy, coś podobnego. Tak. Jeszcze mam takie pytanie. Czy to, że zachowały się te pancerze, to jest powszechna praktyka? Bo tutaj mamy przy strzelnicach zachowane płyty pancerne.
Są płyty pancerne, osłony strzelnic. To jest rzadkość, dlatego że złomiarze sukcesywnie wszelkie metalowe elementy, stalowe elementy wycinali, niszczyli i wywozili na złom.
Czyli mimo, że schron jest wysadzony, to dla nas jest cenne ze względu na to, że pewne elementy konstrukcyjne, jak te osłony strzelnic zostały.
Zostały tutaj.